Kochani, stało się to, robimy pierwszego vloga na YouTubach. What the fuck? Idziemy na zakupy, więc spędzicie z nami połowę dnia. Zwyczaj się do nagrywania. Zrobiłam trening i tak odżyłam, że to się w głowie nie mieści. Teraz się ubieram i idziemy po zakupy. Ważna rzecz. Stanley Cup, edycja marketowa. I wychodzę. Jeszcze zapomniałam siatek prawie, więc musiałam się cofnąć. Nie, jeszcze ich nie ma. Jezu, idealne wyczucie. Dzień dobry. Ale miałam idealne wyczucie. Cześć, córeczko.
Muszynianka już zasmakowała.
O proszę, kurtka. O!
Gupa.
<laughs> No wygrzałam ci ją. Dasz radę? Dobra, pozbyłam się starego, więc szybki przegląd tego, co tutaj mamy z nowości. Mega słodkie. Fajna cena. Ale jednak najbardziej lubię chyba ten. Kokusi. Ale idziemy do Action i do Kauflandu. Zakupy spożywcze, zakupy spożywcze, Diana. Tylko to się liczy. Poszukiwania trwają. Miejsce starego. Here he is. Wybrałeś już arbuza?
Ale no wypada wszystko z rączek. Nie, nie będę za to płacił.
Rzepa. Tu są lusterka, ale takie... Dobra, Julcia, słuchajcie, stukła mi lusterko. 7 lat nieszczęścia, ale patrzę, są różne lusterka w dobrej cenie z podświetleniem. Tylko pytanie, czy macie na ten temat jakąś opinię? Dajcie znać, bo to mi się najbardziej podoba. Polecam tą prostownicę. Czy to są kurczaki z rożna, które są już na wyczerpaniu i po prostu zostały zużyte?
Ja bym zdolniej do kurczaka.
Uuu, dobrze mówisz.
Całego.
Całego? To trzeba ogórki małosolne znaleźć i bułki kupić, ale bułki w netto chyba.
Ale nie ma górki smakowej.
That's true. Solone? Haha, trafiłam. Ty masz to wszystko, pokaż. Ale ekstra. Czyli możesz regulować swoje zakupy. Ile wydajesz na co?
Tak, i patrz, to jest fajne, że możesz sobie kliknąć tutaj i wybrać sobie, czy więcej sztuk wybrałeś, czy 0, czy cyk i potwierdzasz.
Ekstra. A, poszli na mięso. Donaciku, mój kochany. Dobra, szukamy naszego mleka, może coś tańszego znajdziemy. 74 zł. Mhm. Coś innego chyba wezmę. Ej, może zmienimy mleko. Zmienimy mleko na to?
No wiem, chyba te wezmę.
Bo to jest tańsze, za pół ceny tamtej.
O, no ten kawałek, no.
Spróbujemy tego mleczka? Tata siedzi w mięsie, to zajmie wieki. Boże, ile to jest różnych dziwnych rzeczy. To są jakieś dziwne napisy. Oni są przy mięsie, ja idę sprawdzać różne fajne rzeczy, bo potem stary nie będzie chciał tam chodzić. Bo powie, że szkoda kasy. A jak włożę do koszyka, to mniejsza strata. Chociaż kurde, stary nie zhakował, bo ma ten czytnik cen, więc na bieżąco co wkładam do koszyka, to on to sprawdza i będzie w stanie to odłożyć. A tak to wiecie, jak dużo rzeczy, to on nigdy nie zauważy, co kosztowało tak dużo. A, słodkie rzeczy. To są te puzzle z Trefla, które polecam. One są mega fajne jako pierwsze puzzle. No bo to jest, każda firma ma inne mleka i to jest do trzeciego roku życia i teraz chodź ze mną na te mleka szybko.
To nie, to jest powyżej pierwszego roku życia.
1 do 3. Z tyłu masz napisane.
Gdzie ty masz napisane jeden?
Dobra, nie wiem, czy my coś jeszcze potrzebujemy, czy już stąd idziemy.
Nie, zawsze.
Chusteczek?
No.
A byliście już w Action?
Nie, w samochodzie mam, cały czas leżały.
A, okej. Bo do Action jeszcze pójdziemy chyba, nie? Bielenda seru. Dobra cena. Co się dzieje?
Zobacz, masz te.
O, Minty Melon, Vanilla Passion. Nie, to jakieś beznadziejne.
Nie, prawda.
Dzień znalazłam nowości.
Koleżanko.
Wydaje się naprawdę świetne. Dobra, mamy to.
W tym momencie.
Pani skrytykowała mój głos.
No nie wiem, co mam
Aha!
Tak? Nie można, tutaj zostawiamy dla dzieci. Czy pan jest panem kierownikiem?
Powiedzmy. Dzień dobry.
Powiedzmy, wie pan co, troszeczkę poczułam się niezręcznie, bo ja mam taki piszczący głos, a pani powiedziała, że ja krzyczę. I to jest takie trochę jak w przedszkolu zabawa, bo ja mam taki głos, a pani zwróciła mi uwagę, że ja krzyczę.
No właśnie, to jest przedszkole. Wie pani co, za takie coś zwać kierownika, to ja już się śmieję.
No nie no, ale wie pani co, ja jako...
Pani piszczący głos.
No mam, ja to wiem, ale wie pan co, no że pracownik obsługi skierował takie rzeczy?
Ja powiedziałam ciszej troszkę. Nie powiedziałam, że pani krzyczy, tylko ciszej troszkę.
Nie, powiedziała pani, że ja krzyczę. Ja powiedziałam nie, powiedziała pani, że ja krzyczę.
Nie, ciszej troszkę, a potem mąż stanął w obronie.
Dobrze, tu...
Ale co ja mam zrobić? Teraz pani będzie specjalnie tak mówiła. Ja mam taki głos i trochę czuję się niezręcznie, że jestem przez to wykluczona z spokojnego prowadzenia zakupów w sklepie.
Pani stała za mną i zaczęła jakby krzyczeć, ja powiedziałam ciszej troszkę.
Jakby krzyczeć?
Jednak to, co robimy, trzeba się skupić na tym, prawda?
Jakby krzyczeć? Bo ja mam modulację głosu, ja jak się emocjonuję i stresuję, to piszę jeszcze bardziej.
Więc ja powiedziałam tylko ciszej. Nie powiedziałam głośno trochę. Słucham panią.
Boże święty, no wie pan co? Ja rozumiem, że to jest solidarność, bo są stali klienci i będą się teraz bronić panią, bo pani jest miłą osobą, zapewne, tak podejrzewam, no ale jest to jednak mimo wszystko troszeczkę niefajne, że jako osoba korzystająca z miejsc, z publicznych miejsc, no jakby wie pan, o co chodzi. Ja pracowałam w sklepach, w Sephorze, w Douglasie, miałam do czynienia z różnymi osobami. Naprawdę. I ja nigdy w życiu, nawet do menela, że tak powiem, nie powiedziałam nic niemiłego, ani takiego, że ktoś krzyczy, podnosi głos, no. To nie jest moje zadanie w sklepie. Od tego jest ochrona ewentualnie, żeby zwrócić uwagę, że proszę mówić ciszej. No wie pan co, to jest tak abstrakcyjna rzecz, która mnie po prostu
Dobrze, ja porozmawiam Porozmawiam z koleżanką.
aż stresuje, no. Nie no, pan też się śmieje, bo ja też się z tego śmieję, bo pierwszy raz się spotykam z tym, żeby ktokolwiek z obsługi mówił, że ja krzyczę, czy że, nie wiem, mój głos komuś przeszkadza, no. Starsi ludzie mnie nie lubią. Słuchajcie, dostałam skargę od pracownika sklepu, że ja krzyczę, a ja po prostu mam taki piszczący głos i wszyscy o tym wiecie. I jeszcze usiadła na mnie druga starsza pani, która też zaczęła krytykować mój głos. Uważajcie na to, co mówicie do innych ludzi. Po prostu jakby wasze słowa zazwyczaj mają jakieś konsekwencje i nie zostają bez echa. I jak coś powiecie, nawet rzucicie po prostu komuś, to liczcie się z tym, że temu komuś może być potem przykro. Po co? Po co? Po prostu po co? Nie rozumiem. To tam stary się połączył z Bluetoothem w aucie i teraz <laughs> będę słyszeć jakieś piosenki co chwila. Już odsłuchałam mojego Instagrama. Kolejny sklep. Może tu będzie trochę milsza usługa.
To byś chciała. O, wrzucaj go. To jest orzeszek, zobacz, patrz.
Fistaszek!
Fistaszek, tylko nie wiem jak.
Nowe rzeczy piesek za 48 zł. Laweta samochód, o masz Stitch. Zdalnie sterowane autka 41. Co tu jeszcze mamy? Lalka, duży zestaw. Steffi 24 zł. Tak wygląda Steffi. Z tych promocyjnych koszyków ja je uwielbiam. Gdzie jesteś, koszyczku złoty? Uuu, dzień dobry. Ile to skarbów? O. Dobra. Ciasto jogurtowe, ciasto marchewkowe.
Pani pokazuje dziecku.
Alpro. Do kiedy to jest? Już, Julciu, 28 stycznia, to za chwilę. Sałatki. Coffee milk, co? Wracamy do domu. Ostatni przystanek. Czysty deals. Uuu, crunchy cookie. Twinkie. Mamy puszki. Że co wy tam wybieracie? Autka! O, co tam, Julcia? Ale ładne autka.
Nie chcesz.
Dubajskiej czekolady.
Najpierw trzeba kupić.
Dobra, idziemy. Wycieczka. Czekolada Mr. Beasta.
No dobrze.
A co, niedobra będzie, myślisz?
Nie wiem. Nie, ja tego nie.
Płacę za Mr. Beasta, czy płacę za czekoladę, myślisz?
Mi się wydaje, że płacisz za Mr. Beast.
Tak, bo na 15 zł kosztuje.
Moim zdaniem płacisz za Mr. Beasta.
Tak?
100% moim zdaniem.
No to nie biorę. To nie biorę.
Na razie jeszcze z pani ten sprawdza. A te dwa autka bierzecie? A, pani już była gotowa nam te 18 groszy darować.
Trzymać.
Bo mnie ciekawi.
No poczekaj, poczekaj, ty. Ty jesteś normalnie jak w garnku kompana.
Dobra. Spróbujmy to.
No, to się znaczy, że się przyjęło.
Nie wygląda to super jakoś eksplu.
No, nie wygląda. Ja ci mówiłem, że to jest... Płacisz tylko za to, że to jest on. A Amerykanie jakoś nie mają raczej gustu.
Bardzo dobra czekolada. Jest mało peanut butter, ale jest przepyszna.
Tak?
Jest przepyszna, jest delikatna czekolada, jest taka... Ugryź sobie tyczka. Jest tak delikatna czekolada, jest bardzo słodkie, nie jest dużo. Jest przepyszna czekolada. Jak w dawnych czasach były te droższe, dobre czekolady. I coś się nie siedzi.
Wiesz, że jak ja jestem psychiczny pod tymi względami, że jak coś jest jakiegoś youtubera czy coś sławnego, to dalej, to mi z reguły to nie będzie smakowało.
<laughs> Ale właśnie to chodzi, że wtedy ludzie to kupują, bo to jest czyjeś imię, nie?
No, a mi to z reguły nie smakuje, dlatego nie kupuję.
Dla mnie jest pyszna.
Nie, bo wiesz, czy mi się to kojarzy? Jak kiedyś były te dobre zajączki Linda.
Ale właśnie to smakuje jak takie dawne czekolady kiedyś. Ale to jest w ogóle mała gramatura, bo to 15 zł za 60 gram.
Bo tata jesteś.
Mam cudownego sponsora.
Ciekawe, ile jeszcze wytrzyma.
Do zdojenia jeszcze trochę zostało. Do 18 naszej córki.
Tak.
Ale naprawdę jest dobra. Ty, ona ma tutaj
Pokaż.
Feastables. Czekoladę podżerasz?
No, końcu no
Mhm.
Ja nie wydam na 15 zł.
Wydałeś na dzika chipsy 18. Ja ma nawet napisy tutaj.
Nie ja, tylko ty. Bo ty je kupiłaś.
A bo wyglądało, jakby 4 zł kosztowało. Taki napis był pod spodem.
<laughs> Czyli ja wydałem, czy ty wydałaś?
Teoretycznie to są twoje pieniądze.
A, super.
Tylko mieć robaki te truskawki.
A lubisz mięsko? Ile? Nie jest dużo.
Nie widzę w ogóle tego kebaba.
Saraja.
Złotóweczka, sklepik za złotówkę.
Mhm.
O, KFC, tak ukryty w bloku KFC.
No, on dobry, akurat ten KFC jest dobry.
What?
Gdzie jest moja kurtka?
W moich nogach.
Podaj mi.
Już wybrać kebab. Gdzie mnie się pytasz? Ty dzień w dzień w kebabie siedzisz, a mnie pytasz, gdzie chcę zjeść.
Dobra.
O matko, losowanie.
Dwójka to FS, jedynka to Saraja. Dobra?
Dobra.
Jedynka, dwójka FS, jedynka Saraja.
Ja pierdzielę, co się dzieje, nie? FS1 Saraja.
Tak.
Tyry, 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 tam. Dwójka FS, czyli jedziemy dalej.
To idziemy do Sarai. Przecież to jest tutaj obok.
Okej. Ja pier...
Będę tą Saraję blisko.
Ciężko. Dzień w dzień jest kebaba.
Tak, niby tak mówią.
Jeszcze do sklepu złotóweczka. Dzień dobry. O. Nie wiem, czy to się tak nazywa. Co tu jest? O, balony. No pełno skarbów.
Tak, a mogę liczyć, tak?
Wszystko. Tak, tak, może pani liczyć. Co tam?
No nic, no świtwa.
Dobra.
Ty co, nic byś wybrała?
Wszystko. Termometry zwykłe są za 7 zł.
Słuchaj, ja tu w ogóle wchodzę do sklepu złotówkę i nic po złotówce nie widzę.
No ja też nie.
<laughs> O nie, jest. Nie, proszę tego nie brać do siebie, spokojnie.
Pilniczek.
<laughs> Ja po prostu uszczypliwy z natury jestem.
Tak, 5, 3, 8, 2, 10, 4, 14 i 2 to 16 zł.
16 zł. Pora wrócić do domu. Mr. Beast. I love it. Masz? Długo czekaliśmy.
No 20 parę minut prawie, nie?
No.
Dobra, który jest większy, który jest mniejszy? To jest ten tu. Kosik.
O, dziękuję.
Mysiana, mysiana. Kurde, ale mi nabemzorowali. No to jest zupełnie inaczej wygląda niż jak ostatnio jadłem.
Wow, ładnie wygląda. O, dobry level.
No wiem. No.
Z kurczakiem.
Dobra, daj mi mieszany sos. Ale się łagodny.
To zaraz coś
Biłem się z myślami. Tak wybrać. Ale ostry skurw.
Pokaż.
O kurde, no. Będzie coś piekło.
Kurwa, o. Wiedziałem, że 100 zł zgubiłem, znalazłem. <laughs> Jackpot.
Kurde, siedziałam tutaj tyle czasu i ja tego pierwsza nie znalazłam. A i dajcie znać, czy wam się w ogóle podobało.